Siemka, chciałem wam pokazać dzisiaj moje budowle Minecraft. Każdy coś robi. To akurat oświetlenie się włącza samo. Tutaj jest góra. Dobra. Następna budowla to będzie koniper. Zamyka i otwiera buzię. Super kniper. A po co? Ten pająk wydaje odgłosy. To świeci w ciemności. Z tego wylatują takie dziwne banieczki. O, widzicie, widać. Sobie to naprawdę ten strzela strzałami. No widać. O, ile strzał. A ten wydaje odgłosy zombiak. Okej. Czyli jakbyście chcieli, żebym wam zrobił na serwerze, to musielibyście mi podać IP serva, hasło oraz nazwę serva. I wam coś z tego zrobię. Jak chcecie, żebym wam zrobił zombiaka, to napiszcie do mnie zombiak. Jak szkieleta, to szkielet. Jak tego, to glut. Jak tego, to świecący w ciemności. Jak tego, to pająk. Jak tego, to kniper, a jak tego, to blok oświetlony. Dobra, a jak to coś, to basen. Ostatni raz pokażę. I narko.